Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jezu, jakim ty aksamitnym głosem zawsze zaczynasz tak specjalnie, tak? Taka inwokacja.
Specjalnie piję takie rzeczy, których ty byś nie chciał wąchać, żeby tak erotycznie radiowo brzmieć.
Mhm. Ja nie chcę wiedzieć, jaki to ma kolor, jaką przeźroczystość i co to jest.
Masz rację, nie chcesz wiedzieć. Nie.
O tym, co mówiłeś poza kadrem.
A wy chcecie? <laughs> Nie, też nie chcecie.
Lepiej nie.
Nie, nie, nie.
Witamy bardzo serdecznie znowu na pogadance z Grzesiem. Od razu powiem, na początku odcinka, bo większość z Was może do końca nie dotrwać. Chociaż nie, nasi fani zostają.
Nie, dadzą radę.
Tak, ale powiem na początku odcinka, jeżeli macie jakieś pomysły, o czym moglibyśmy pogadać, jakieś, nie wiem, tematy, no to piszcie w komentarzach.
Naprawdę się nie wstydźcie, najwyżej to brutalnie po prostu wyszydzimy, ale co z tym tak naprawdę strasznego się tym podzielić?
Mhm. No, dokładnie. Przynajmniej będzie wesoło.
Powiedzcie, co wam leży na wątrobie.
Tak. W dzisiejszym odcinku zamysł jest taki, żeby pogadać o wyposażeniu samochodu, czyli mniej więcej, ale nie jakichś takich mega ekstrasach, bardziej o tym, co byśmy chcieli mieć w aucie daily, taki jakby must have. Rozumiesz? I nie chodzi tutaj o zabawki typu sportowe, bo tam to zupełnie jest inna jakby kategoria, zupełnie inna lista.
Rozumiem.
Chodzi bardziej o to, nie wiem, kupujesz albo auto nowe, albo używane, wchodzisz na te portale aukcyjne i co tam klikasz, żeby zrobić selekcję wstępną.
Żeby było fajnie, jak już w to wsiądziesz.
Tak. Tak, żebyś się nie czuł, <clears throat> mogłem przecież tu to, nie? Rozumiesz?
No tak, no są różne kryteria, wiesz, no bo jeżeli rozmawiamy o, o furze takiej, wiesz, hobbystycznie używanej, no to ona może nie mieć prawie że niczego, bo i tak się przemęczysz.
Tak. Ale będzie miała, nie wiem, malutki przebieg albo będzie unikatowa i przeżyjesz.
Tak, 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 tak. Ale jak takie daily bardziej, no to już coś musi być, nie?
Daily. Typowe daily i to też nie mówimy o premium, po prostu typowe daily. Yy, punkt A do punktu B ma dupę wozić i tyle. Nie mówimy o silnikach, bo to tam powiedzmy teraz jest inna inszość, chyba że teraz w dzisiejszy, przy dzisiejszych cenach paliw to ekonomiczność jest chyba pierwszym kryterium, nie?
Mm.
Powiem Ci naprawdę, jak patrzę po ogłoszeniach, no już jest.
Mm, no zaraz, zaraz zacznie być. Chociaż patrząc na to, jak ludzie jeżdżą, ich chyba nie rusza ta cena.
Nie, czemu nie ruszę? Jeżdżą znacznie wolniej.
Ja nie zauważyłem.
O, ja zauważyłem. Tragedia. A dobra, to jest temat na inny odcinek. Panie kochany, kto zaczyna?
Okej.
Jesteś gościem, lecisz.
Kto zaczyna? E, wiesz co?
Tak.
Pierwszym moim pomysłem były reflektory L E D albo przynajmniej Bixenon. No wiadomo, no.
Okej. Mhm.
Jeździ się dużo, mm, oczy się męczą. Jak teraz...
Te oczy się męczą. Nie mamy takich oczu już po prostu dobre.
Nie, oczy się męczą. Mamy zajebiste oczy, Robert.
Tak?
Tak, ty też.
Ty masz takie wielkie, jak patrzysz, tak byś chciał zabić.
Jak zdejmę tam takie...
Popatrz. Popatrz w ekran i powiedz tak. Teraz mam was.
Co?
Nie, nic, takie tam.
Dobrze.
Wtrącenie.
E...
Gdzie ja byłem, zanim mi tak przerwano?
O oczach.
O, nie, o reflektorach. Tak, reflektorach, bo oczy.
O oczach. Mhm.
Bo oczy. No weź teraz wsiądź sobie w furę, która jest yy, wyposażona w reflektory halogenowe H siedem i zapłacz w nocy.
Mm. Wiesz co, ostatnio musiałem korwetą wracać i ona ma właśnie takie żarówki.
I jak było fajnie? Dojechałeś? No chyba tak, bo tu jesteś.
Dojechałem, tak, jestem, auto całe, ale rzeczywiście było to dość ciekawe doświadczenie i tak się zastanawiam, jak to było, że kiedyś człowiek, wiesz, w Polonezie normalnie na haczfureczkach, czy co tam było, leciał i
Bo nie wiedział, że coś takiego będzie, co naprawdę oświetla drogę.
świeci. Mhm.
No jak już weszły te, te, te ksenony, biksenony, to zaczęło być naprawdę fajnie. Pierwsza generacja LEDów czasami nawet wychodziło, że ksenon ciągle je klepie, ale później te LEDy tak podkręcili, matryce, nie matryce, wiesz, naprawdę ma to pieprznięcie.
Mhm. Mhm.
Już nie mówię o laserach.
Nie, o laserach nie będziemy mówić, bo mało kto ma doświadczenie i widział.
Mm, nie ma to, tak, to, to jest... A, raz wprowadzałem na halę samochód z laserami, no rzeczywiście dużo mogę powiedzieć.
No. Natomiast LEDy, masz rację. Ja natomiast nie jestem fanem Matrixów, powiem Ci szczerze.
A dlaczegoż to?
Dlaczegoż to w swoim aucie mam Matrixy i raczej nie korzystam z tej funkcji automatycznej. Nie do końca dobrze wycina, oślepia auta z przeciwka i tak, powiedzmy na dziewięćdziesiąt procent jest ok, ale te dziesięć wystarczy, że ktoś ci z przeciwka mrugnie, bo go tam, wiesz, oślepisz, bo z zakrętu wyjedzie.
Tak, wiem, o co chodzi. Automat ciągle dobrze tego nie robi.
Natomiast, nie wiem, ja całe życie używałem prawej ręki, lewej ręki, przepraszam, prawej do czegoś innego, lewej do świateł, <laughs> do mrugania i jakoś sobie dawałem radę.
<laughs> Uuu.
I wiesz, nie ma problemu z tym.
Nie, no bo bez przesady samochód nie zrobi wszystkiego za ciebie równie dobrze jak ty.
No teraz chyba autonomiczność będzie szła w górę, ale okej.
A to jeszcze poczekamy.
Okay. Od razu to powiem, że ja to też miałem na liście, ale to miałem akurat, powiem Ci, na końcu. U mnie na początku jest zupełnie co innego.
A co u ciebie jest, Robert, na początku?
Wiesz co, zaraz się będziecie śmiać, autoholik i w ogóle, nie, pasjonat starej motoryzacji. Automatyczna skrzynia biegów.
W ogóle się nie będę śmiał.
No.
Nie dlatego, że nagrywamy ten program i byłoby mi głupio, albo nie jestem asertywny, tylko to jest, to jest zajebiście wygodne, no co?
Nie, bo cię wytniemy i w ogóle po prostu, no. Tak. Nie wiem, ile, ilu z Was miało do czynienia z automatyczną skrzynią biegów, ilu jeździło dobrymi skrzyniami, bo nie mówię o jakichś starych, leniwych automatach.
Nie, no nie gadajmy o tych, kurczę, czteroprzełożeniówkach, które tam tylko boostują zużycie paliwa i nic więcej.
Mówimy o takich w miarę, tak, powiedzmy,
Mówimy o porządnej, nowoczesnej skrzyni automatycznej, tak?
która się nie sypie.
Która się nie sypie, czyli takiej, której nie ma.
<laughs> E, niestety automaty mają, przynajmniej od tak dwa tysiące dziewiętnastego roku, ogromny, tak zwanego W L T P laga, czyli są celowo zdławione w sofcie, ich reakcja na gaz, re-, redukcja biegów w dół, to wszystko jest koszmarnie wolne. Jest to celowy zabieg, wiesz, marketingowo, nie wiem, ekologiczny.
Czy co, ma to zniechęcić ciebie do szybszej jazdy, czy o co chodzi?
Też. Autentycznie, słuchaj, come on, no ale jeżeli masz samochód, no jeżeli masz samochody, które mają dwieście koni pod maską, Wjeżdżasz na rondo, dodajesz gazu i przez dwie sekundy nic się nie dzieje i dopiero po dwóch sekundach wszystko zaczyna, wiesz, redukcja, gaz i jedziemy, no to to jest ciężkie, bo Golf pięć z D S G z dwa tysiące piątego roku w jeden dziewięć robił to po prostu tak, to było pół sekundy, no i tak, ale generalnie automat zdecydowanie jest dla mnie priorytetem ogólnie przy szukaniu auta daily.
Come on. To jest słabe w uj. Mhm. To żadna filozofia jest.
Nie wyobrażam sobie teraz jeździć daily bez automatu. Nawet mój Caddy, którego miałem, tego swojego warsztatowego, tam na, na odcinku był robiony. Słuchaj, ja szukałem typowo w automacie. Typowo. Bo nie chciałem manuala, mimo że to było auto do pracy i tak dalej.
Kumam to.
Automat musi być, nie wiem.
No ja teraz mam manuala jako daily.
Mm.
Niemniej pamiętam, że jak sobie przeglądałem ogłoszenia i wyskoczyła mi miniawa z automatem, to się mocno drapałem w potylicę, żeby nie pojechać obejrzeć. Tam się potem nie skleiły inne rzeczy, to już tam będę pomijał.
Okej.
Nie cierpię przez ten manual, bo to jest fajna skrzynia, ona pasuje do tego samochodu.
Jest to, no.
Natomiast dobrze wiem, że dobry automat to jest naprawdę to.
Dobra, teraz ty.
Teraz ja.
Mhm.
Zestaw głośno mówiący mam. Ile ja gadam przez telefon jadąc samochodem.
No ile ja?
Ile do mnie się dzwoni, ile ja gdzieś dzwonię.
Mm.
Yy, pomijając nielegalność całego procederu i niebezpieczność całego procederu. Nie, niebezpieczności procederu nie pomijajmy, bo jest w cholerę niebezpieczne.
Bo jest niebezpieczny.
To po prostu no, gdzieś bym wycedził w krajobraz za którymś, za którąś próbą nawiązania połączenia. A, a jednak dużo, dużo gadam.
Teoretycznie głośno mówiący pomaga, aczkolwiek nadal rozprasza kierowcę.
Zgadzam się z tym.
No. Więc to jest taka trochę pruderyjność przepisów, która mówi, e, jak masz, to jesteś bezpieczny. No nieprawda, nie? To
Powiem ci tak, wolałbym nie, nie musieć rozmawiać przez telefon jadąc samochodem, ale obecnie na, na, na tym etapie, w którym jestem, to jest niemożliwe.
no, mówisz to człowiekowi, który dziennie wykonuje naprawdę tyle telefonów, że się dziwię, że mi mózg nie świeci w nocy.
No, nawet, nawet się nie chcę usprawiedliwiać tutaj przed nikim, bo nie czuję się winny.
Mhm.
Tak, no po prostu używam telefonu z zestawem głośno mówiącym w samochodzie i używać będę.
Tak. Jest to bardzo ważny dodatek do samochodu.
I, i, i jest mi to potrzebne i bardzo się ucieszyłem właśnie, jak dorwałem miniawę, która to miała i mój telefon z nią zadziałał. Byłem zaskoczony.
No petarda. No to, to dziwne, bo auto takie trochę jednak wiekowe już można powiedzieć.
Wiekowe, no co, dwa tysiące ósmy stary. Jedyny minus tego zestawu, no bo to jest jakaś tam wcześniejsza generacja, więc jak tam się troszeczkę człowiek rozpędzi na obwodnicy, no to słyszysz, ale to, ty, gdzie ty jesteś, słuchaj, gdzie ty, ty na szybowcu zapierdalasz, czy co?
No to nie aż tak. Mm.
W tym momencie wiem, że muszę troszeczkę zwolnić, żeby się dogadać z tym kimś, nie? Ale poza tym w mieście, baja.
No właśnie. A propos jazdy miejskiej, to dla mnie też wyposażeniem koniecznym jest klimatyzacja.
Też jest na liście.
Też jest na liście.
No stary, raz wsiadłem ostatnio, wcale nie było jakoś wybitnie ciepło, wsiadłem w furę bez klimy. I przestawiałem ją. Tu, tam, sram na parkingu, już źle. Wysiadam.
No, spocony od razu, syf, nie?
No, wsiadasz sobie w furę.
Muchy w szybę pukają, nie? <laughs> <laughs> No tak, tak musi być.
Nie, no klima musi być. Poza tym to też jest niebezpieczne. Jak jesteś przegrzany, to twoje reakcje za, za kierownicą są mega, mega słabe.
Dobra, dobra, to teraz yy, wytłumacz mi, jak to jest możliwe, że czteroosobowa rodzina maluchem zapakowana z bagażami, karnistrami z benzyną między nogami i jeszcze psem jechała powiedzmy gdzieś tam do Jugosławii.
Hmm. Innej opcji, innej opcji nie było.
No dobra, ale
Nie było lepszego świata, był tylko ten.
no ale mnie chodzi o te temperatury. Wiesz, co tam w środku musiało być?
Tak, no, wysiadały takie...
Oni byli opaleni, jak już dojechali, nie? Oni już mogli wracać.
Ja myślę, że odwodnienie na wiór. Później to, wiesz, cztery browce zaraz po, po, po wysiąściu z auta i dopiero zaczynasz oddychać normalnie.
Pamiętam, jak no, Polonez no nie miał klimatyzacji, już wtedy właśnie klimatyzacja wchodziła w, nawet do Poloneza, chyba ten A plusy miały.
Mhm.
W każdym razie ja miałem klimatyzację tą polską, czyli wiesz, te owiewki na szybach, korbka, korbotronik i tak szyba uchylona. Jakoś to się sprawdzało i tak naprawdę nie wiem, czy lata były mniej gorące, czy człowiek inaczej odczuwał to. Nie było to dla mnie aż tak dotkliwe jak teraz. W tym momencie jazda bez klimy, laweta nie ma klimy, dramat. Nie? To był naprawdę dramat. Ja się po prostu czuję źle. Jak mam gdzieś jechać, to jest morderstwo. Nie?
Przyzwyczailiśmy się do dobrego, troszkę rozmiękliśmy, no.
O jest. Tak, tak.
Cywilizacja, wiesz, rozmiękcza, no.
Środki z nas robi. No.
Zaraz wszystko będzie przyniesione, podane, a ty się rozpłaczesz, jak to wszystko się zepsuje, no bo co ja mam zrobić?
No. Nie będziesz walczył.
Kiedyś się brało maczetę, szło się do lasu, wycinało się zwierzynę, no może włócznią, nie maczetą, no nie wiem, czymś tam i się ogarniało posiłek, a dzisiaj, a, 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 ale jak to nie dowożą zakupów?
Mhm. Kobietę za włosy. Mhm.
No co ja mam teraz zrobić? Mam wyjść z domu?
Tragedia. Dobra, twoje.
No więc właśnie. Czujniki parkowania.
<laughs> Serio?
Tak, ułatwiają sprawę.
Okej.
Słuchaj, zupełnie szczerze ci powiem. Jeżeli zawsze, w każdej chwili, nieważne w jakim momencie dnia, życia jesteś, jesteś w stanie się skoncentrować na tyle, żeby w nic nie pieprznąć, jak parkujesz, a nie będąc myślami gdzie indziej, jak manewrujesz, to, to bez czujników sobie poradzisz.
To znaczy, ja też sobie radzę.
Ja sobie radzę bez czujników. Natomiast zauważam jedno. Coraz więcej rzeczy robię automatycznie i coraz więcej w moim życiu się dzieje.
Mhm.
Czyli coraz mniej świadomie wykonuję pewne manewry.
Oczywiście.
Czyli jak klepnę, to nawet nie będę wiedział, że klepnąłem.
Ale powiem ci więcej.
Czyli lepiej, żeby ten czujnik był.
Powiem ci więcej. Yy, czujniki nas rozleniwiły. I teraz ja się łapię na tym, że ja wsiadam w samochód, który nie ma czujników.
I takie chcę.
Wiesz, automat wsteczny, wyjeżdżam i dopiero naprawdę nagle jest, wiesz, przebudzenie, że o kurka, tam już ściana była blisko, bo no nie wiem, od dekady praktycznie biorąc się jeździ autami z czujnikami, no może no, wyjątkami.
Mhm. No. Dlatego ja też napisałem o kamerze.
Kamera, to już tak dobrze.
Mhm. Fajną sprawą na przykład, bo zwykle tego typu kamery trzysta sześćdziesiąt mają fajne funkcje, czyli jak wyjeżdżasz z takiego garażu, gdzie masz po lewej samochód, po prawej samochód i gówno, a nie ulicę widzisz, nie?
Mhm.
I ty nie masz pojęcia, że nadjeżdża twój sąsiad, który zawsze ciśnie jak debil, ale ten system to wie i cię ostrzega brzęcz-, brzęczykiem i sy-, i tym, ojeju, e, informacją, wiesz, graficzną, z której strony debil jedzie.
Mhm.
I dzięki temu ty w ogóle wiesz, że on jedzie.
Czy to mowa o mnie?
Nie, nigdy bym cię tak nie nazwał, Robert.
<laughs> Okej, nie, ale chodzi o to, że ja zapieprzam.
Poza tym nie jesteś moim sąsiadem.
No.
E, w związku z tym wytaczasz się na tą ulicę i zanim to zrobisz, ten system cię ostrzeże.
Mhm.
To jest użyteczna sprawa, a przecież doskonale wiesz, że są takie miejsca, w które wjeżdżasz, wyjeżdżasz i nie wiesz, co, co tam się dzieje.
Mhm.
I ten system ci to załatwi. Natomiast jeżeli go nie masz, no to jest taki trochę ryzyk fizyk. Wysuniesz mordę w dobrym albo złym momencie. Strącą ci ten zderzak, czy nie strącą.
No wiem, o co chodzi, no tak.
No jest, to jest ułatwiator życia mhm. i nie widzę w tym nic złego, żeby to było. Czy sobie nie wyobrażam życia bez tego.
Jest. Okej.
No wyobrażam, ale fajnie mieć.
Oczywiście.
Zwłaszcza jak miałem, to było super.
Hmm. Ja pod trójką mam <clears throat> coś, co już chyba jest standardem, więc nie wiem, czy to można zaznaczać, bo chyba wszystkie mają domyślnie, ale na elektryczne szyby.
Nie, czy słuchaj, no... Ja też się właśnie y, biłem trochę z myślami, jak poświęcałem całe bite piętnaście minut, żeby się przygotować, żebym w ogóle wiedział, co dzisiaj mówić.
Przepraszam, że tyle czasu ci zarwałem z życia.
To ja nie, to ja przepraszam, bo zobacz, co się dzieje, ile kurczę myśmy czasu się zbierali do kupy, a i tak żeśmy nie usiedli, to tylko tak spokojnie, wszystko na wariata było, no.
No widzę.
No takie życie.
Takie życie, no.
Natomiast elektryczne szyby, no ja też mam na liście, miałem, miałem na liście rzeczy, które zastanawiałem się, no gościu, serio?
Elektryczne szyby.
Są jeszcze takie samochody?
Mhm. Ale powiedzmy, no.
Ale z drugiej strony, no co, no, no, no wyobraź sobie, że, że korbisz cały czas.
No.
Podjeżdżasz do tego Maka, czy co, gdzie tam.
<laughs> Te parkingi najgorsze, wiesz, tam maka to jeszcze maka, ale parkingi jak masz, wiesz, i te bileciki.
Mhm. Ty, to ja ci powiem, że ja w ogóle nie otwieram w samochodzie szyb teraz. Wiesz dlaczego?
Nie?
Bo nie mogę. Bo mi się moduł F R M wysrał i chłopaki mi próbują go naprawić.
Aha.
A dlatego mi go próbują naprawić, bo nowy kosztuje tysiąc osiemset. Ja za tysiąc osiemset zrobię dużo przy silniku, przy hamulcach. Nie chcę nowego modułu za jeden osiem. Nie i koniec. I oni mi go ogarniają.
To jak masz cegłówkę, czy wersja bardziej kulturalna uchylasz drzwi?
Nie, ja mam teraz taki system, że jak podjeżdżam do szlabanu, gdzie muszę kliknąć, żeby wjechać tam na siłkę, to tak uchylam drzwi, tak wychylam rękę w ten sposób, naciskam.
Mhm. Mhm. O ty, to już takie lekkie rozciąganie masz przed siłownią.
I tylko mina tego stróża, który, który widzi za każdym razem rano, jak to robię, tak.
Mhm. Oto król parkietu, <laughs> ręka jak złamana.
Tak. No żebyś wiedział, że się raz prawie złamała, bo ruszałem i zapomniałem, że te drzwi mnie zaraz tam, wiesz, tą rękę wyrwą.
<laughs> Na tym mam węgorza, na, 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 na.
No więc tak słabo trochę z tym, no ale mam nadzieję, że maks tydzień i będę miał szyby otwierane już.
Dobra. Naprawdę to jest ważna rzecz.
Tak, poinformujemy o tym w osobnym odcinku. Tempomat adapta- adaptacyjny w trasę, jak ja to kocham.
A, zdecydowanie. Zdecydowanie tak.
Ja wiem, że to nie działa tak jak człowiek, natomiast o co chodzi?
Ja też. Nie.
Jeżeli jedziesz sobie pięćset kilometrów w trasę, odpalasz to wszystko i ten samochód po prostu Dostosuje tą prędkość, dostosuje tą odległość, przyspieszy, zwolni.
Mhm.
Bardzo wygodna rzecz.
Czy wiesz co, ja powiem Ci, mm, ogólnie automatyka teraz w czasie jazdy i już taka no, komputeryzacja, która powoduje, że my stajemy się pasażerami. E, zawsze byłem przeciwko, uważałem, że no nie, tak nie powinno być.
A potem spróbowałem.
Nie, nie, nie o to chodzi.
Nie?
Nadal bym spokojnie jeździł bez tego wynalazku.
No to ja wiem.
Wiesz kiedy? Kiedy by nie było limitów prędkości na autostradach.
A o to ci chodzi.
Bo ja bym sobie cisnął i by było fajnie. I cały czas bym jechał moim tempem, ale przy obecnych ograniczeniach prędkości, przy obecnych mandatach i przy tym ruchu, który jest, yy, wiesz co, po prostu rzeczywiście odpalam sobie tempomacik adaptacyjny, jadę sobie za kimś, rozumiesz, nie? On tam jadę i generalnie nie traktuję jazdy jako przygody, tylko jako czas, obowiązek przemieszczenia się.
Tak. No.
Co innego, gdyby naprawdę można było, wiesz, wachlować, no to wtedy tam by było ciekawiej.
Pojął.
No ale niestety chyba tych czasów nie doczekamy, a już podobno ma być sto na autostradzie, bo Unia twierdzi, że to wtedy auta będą mniej paliły, więc...
Aha.
No, więc jak będzie sto, to sobie będziemy w ogóle o innych rzeczach mówić, które są potrzebne w samochodzie, na przykład szachy, warcaby, no coś trzeba czymś zająć, nie?
I tak to skomentuję. Ja naprawdę czekam, aż teleporty przestaną wypuszczać w miejscu docelowym gotowane flaczki, ale ludzi, i ja chyba kupię taki.
Mhm. Mhm.
Bo ja już mam dosyć tego typu informacji. To mnie boli.
Okej. Ja następny taki jeden to jest... O, coś zabrzęczało. Twoje, moje?
To mój wibrator. Wiesz co, ja mu powiem, żeby tego nie robił. Nie rób tego.
Dobra, to weź tam pogadaj z nim po swojemu. Niech chłopaki mu...
Już to, już to, już to zrobiłem.
Silnoręki, silnoręki pogadaj po swojemu.
<clears throat> Już to zrobiłem, dziękuję.
Mm, to ja dorzucę sobie mm, jako, no chyba to jest standard, ale A B S i w ogóle systemy trakcji.
Przepraszam.
Mm, tak, na tor wyłączam zdecydowanie.
Mhm.
Jak jeżdżę Mazdą, się bawię, to nie wyobrażam sobie jeździć z systemami trakcji. Jak chcę gdzieś polatać bokiem w zimę, to też deaktywacja, ale jak jadę sobie z rodzinką gdzieś tam, to nieraz mi to dupę uratowało.
Mhm.
Bo człowiek się właśnie rozleniwia, jedzie sobie na tym tempomacie adaptacyjnym czy nie, ale po prostu sobie jedzie i to myśli o niebieskich migdałach, czy wyłączył żelazko, wiesz, takie tam pierdoły i nagle jest coś się dzieje. I wtedy klepniesz w hamulec, nie masz bloków, auto jednak jest w miarę sterowalne. Oczywiście współczesne samochody to jest przepaść konstrukcyjna i jakościowa w stosunku do prowadzenia do tych starych trupów, którymi my jeszcze jeździliśmy za dzieciaka. Też o tym był odcinek, ale jednak A B S uważam za konieczność.
W ogóle te, no, tego typu systemy e, podnoszące bezpieczeństwo jazdy, wspomagające cię, kiedy ty jeszcze, jeszcze no, no.
Mhm. Ale, ale systemy mus-, ja lubię systemy, które mogę wyłączyć, kiedy mi się to podoba.
Tak, tak, to, to, to oczywiście, że tak.
A nie takie, co wiesz, no.
Natomiast to chciałem powiedzieć, jeżeli ty jeszcze jesteś taką świadomą wkładką mięsną za kółkiem i wiesz, co robić, a nie zamykasz oczy i o Boże, o Boże, tylko ty reagujesz, to te systemy bardzo fajnie ci pomogą w tym, żeby ta reakcja cię...
Mhm. Znaczy właśnie czasem nie, wiesz, one czasem właśnie są projektowane pod ludzi, którzy, rozumiesz, nie?
No, ja wiem, że może być margines błędu, ale generalnie ja na przykład y, zauważyłem, że będąc w sytuacji podbramkowej, no to A B S z kontrolą tam stabilności pojazdu, plus to, co zrobiłem, żeby się nie rozbić, fajnie się zsumowało i potem można było na stacji powiedzieć, aha, widzieliście?
Mm, działa.
No, gratis hot doga poproszę.
Także wiesz, no... <laughs> Także generalnie rzecz biorąc, jednak te systemy mają sens.
Dzisiaj zaszaleję.
Tylko też fajnie byłoby mieć jakiś wpływ na ich działanie, czytaj wyłączenie tego.
To aktywacja, stopniowanie, ale to, to raczej lepsze furki mają.
Tak, czasowa, tak, tak.
Proszę.
E, wiesz co tutaj mam? Ja tutaj mam na przykład bardzo fajne rzeczy. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Jakie to jest fajne. Ja na przykład garażowy nie jestem, póki co, jeszcze trochę tak będzie.
Mhm.
I, i w zimę wsiadałem na tą skórę, naciskałem te przyciski i za chwilkę...
W zimę, nie? Oj. I było miło. Jajeczko ciepłe były i od razu jest fajniej.
Mm, dokładnie.
O! Słuchajcie, ja dokładnie y, tak, z, niepodgrzewane fotele uważam teraz, przynajmniej tak samo, bo nie mam garażu, przynajmniej dla tego samochodu daily, y, to jest, no dla mnie by było karygodne, zwłaszcza w zimę, bo kierownica, no, mało jest samochodów z podgrzewaną kierownicą, więc jakoś sobie daje radę, aczkolwiek podgrzewane jest super.
Także takie fajne to jest, że złego słowa nie powiem. Mhm. Mało. Mało. Jeden taki samochód miałem i rzeczywiście była to rzecz użyteczna.
Super, naprawdę.
I wiesz, na co jeszcze jojczyłem? Że nie ma podgrzewanej przedniej szyby.
Tej takiej, no.
Mhm.
To Fordy mają i ci powiem, kierownica i szyba to jest super sprawa.
I to mnie irytowało.
Naprawdę, jeżeli możecie gdzieś za to dopłacić, a nie garażujecie samochodu, uwierzcie mi, będziecie to doceniać.
Nawet jeżeli garażujecie samochód, ale stoicie w, pod pracą cały dzień i przymroziło na przełęczy, no to kurde, no to, to docenicie to rozwiązanie z garażem czy bez garażu bezbłędnie.
No, minuta i spokojnie, no. Ale grzane stołki to jest naprawdę też jeden z must have w samochodach, które, które chciałbym na co dzień jeździć i właśnie między innymi Caddy, wspomniany już, miał, były dwa, trzy kryteria.
Tak jest, to
Po pierwsze dwulitrowy diesel, bo nie chciałem słabszego, po drugie automat i, trzy, i grzane stołki. Reszta mnie nie interesowała, ani przebieg, ani tam inne rzeczy. Co mnie to tam?
przebieg sam se cofniesz, nie?
Sam se cofnę, sam se napiszę, co mi się podoba.
Więc o co, o co generalnie chodzi? Proszę cię.
Ehm, dobra, to ty mam, a, a ja mam radio, ale ty już wspomniałeś jakby...
O tej godzinie dzwonią do mnie klienci, patrz.
Mm, patrz, patrz.
Patrz, która jest.
To może z widzami pogadają wtedy. Nie, nie.
Nie, nie, to głupio trochę.
Dobra. Ja mam radio, ale bardziej mi chodziło o to, żeby cokolwiek brzęczało, natomiast ja nie jestem fanem multimediów w samochodzie. Jak są, to jest ok, ale radio z zestawem głośno mówiącym to jest must have. Tak, żeby coś tam brzękało i żeby mógł odebrać telefon.
Mhm, mhm.
Natomiast e, przed programem gadaliśmy o nawigacji.
Mhm.
Mm, ja, praktycznie biorąc, nie korzystałem od lat z nawigacji fabrycznej w samochodzie. Zawsze używam telefonu i telefon to robi.
Ja korzystałem trochę. Czasami irytowała, czasami nie, ale tak, ja używałem.
Mhm. Okej. No to,
To nie było kryterium mieć samochód z nawigacją. Było na wyposażeniu yy, i w przypadku Typera, i w przypadku Stingera to było po prostu.
to było to gdzieś tam. Tak, ale cofnij się dekadę, dekadę i zobacz, wtedy to ktoś to miał duży ekran, już tam dotykowy, to wow, nie?
Mhm.
Ale nawet zwykły i miał, wiesz, nawigację, to było szał, tak, że się droga przesuwa.
Tak, tak, tak. I się ludzie tym jarali. Mhm.
Teraz generalnie masz to w nosie. I tak.
Nie, bo teraz y, coś przestało być fajne, tak jak wszedł McDonald's, ale fajne, ale fajne.
Mhm.
Później ty, to gówno jednak jest.
Mm.
Więc generalnie rzecz biorąc, jak ludzie też zobaczyli, że wcale tak naprawdę aż tak super to nie działa i to w moim telefonie to to bije na głowę, to się trochę z tego wyleczyli.
Mhm. Mhm. Dobra.
I o to chodzi.
E, no to teraz ty jeszcze tam.
Jeszcze ja to, no, no to ja jeszcze mam bardzo fajną rzecz, która jest świetną rzeczą, elektryczna regulacja foteli z pamięcią.
Tak, jeszcze. Co tam masz?
Kochanie, pożycz samochód, chciałbym pojechać po kolę waniliową do Żabki.
A. Mhm.
Wsiadasz? Jezus Maria, moja kobieta nie ma nóg? Czy ja jestem taki wysoki?
Mhm.
Pip.
Mhm. Mhm.
Wszystko jest dobrze, tak? Nie ma tego. Kombinujesz, ustawiasz, wkurzasz się.
Jest to. Mhm. Jak jest minimum dwóch kierowców.
Jakie to jest wygodne.
Tak, jak jest dwóch kierowców, to jest, jest zdecydowanie plus.
Lepstrycznie sobie wszystko ustawisz. Użytkownik jeden, użytkownik dwa, użytkownik trzy i tak, o, dwa za dużo. <laughs> Ale wiesz, o co chodzi, żartowałem.
Wiem. Mhm.
No, super rzecz, polecam.
Fajna sprawa. Rzeczywiście. Aczkolwiek yy, nie wiem, czy dla mnie, wiesz co, tak jakby nigdy tego nie zaznaczałem w menu, wiesz, jak szukałem samochodów. Jakoś ja prywatnie nie miałem potrzeby takiej.
Ja też tego nie zaznaczałem, tylko jak już miałem okazję mieć albo jechać samochodem z czymś takim, było to zawsze rzeczą, którą sobie chwaliłem.
Mhm. To ci teraz powiem, że w tym moim allroadzie mam fotele, te takie pompowane boczki, co na zakrętach, wiesz, dopychają, nie? To jest fajna sprawa. Chłop.
Uważaj, żeby cię dopchnął we właściwe miejsce, Robert.
No tak, tak, tak. O Boże.
Co to było? Brian, Brian zabił, zabił Legwana.
Brian, ty urodziłeś coś? No właśnie, nie wiem. Albo nadepnął.
A do domu wiózł jako prezent. I nie ma Legwana.
Nadepnął jaszczurkę. E, co ja mam dalej? Aha, system zwany Brake Assist. Powiem Ci, większość współczesnych samochodów już jest to wyposażona i... Mm,
No, wspomaganie hamowania, tak?
tak, ale wiesz co?
Zwiększa siłę hamowania.
Nie, znaczy bardziej chodziło mi o to, że zahamuję wtedy, kiedy ty się zagapisz.
Czy, czy to...
I powiem Ci, że nie wiem, czy ja się starzeję, ale dwa razy ostatnio Audi mi klepnęło samo w heble.
Mhm. Mhm.
Mm. <clears throat> Wiesz, ja widziałem, że coś jest źle, ale jakbym może za słabo bym hamował. I gdzieś czytałem fajne opracowanie, że ludzie właśnie jak na przykład, nie wiem, widzą korek, że auta stoją, ale lecą powiedzmy stówą, to, to nie to, że oni nie widzieli, nie?
Mhm.
Tylko naciskasz hamulec i jakby masz wrażenie, że tak lekko hamując, ty wyhamujesz. A się okazuje, że nagle ten dystans się skraca.
Trzeba dołożyć, oni tego nie robią.
Trzeba dołożyć, po prostu <clears throat> nie robią.
Oni tego nie robią.
A później jest za krótko i wiadomo, jest problem.
No tak.
I właśnie ten cały brake assist jakby wymusi to takie kopnięcie, no to tak ten, tylko to się można zdziwić. Wtedy bez pasów to chyba zębami w szybę, nie? Bo to jest, nie wiem, co ten układ robi, ale ja tak nie potrafię kopnąć w hamulec, żeby tak się zatrzymać, jak ten komputer.
No, z tego co mówisz, ceny... Zwię... To, bo to wiem, bo to zwiększa ciśnienie w układzie hamulcowym. Ty tego nie zrobisz.
A, tam robi.
Ty sobie zwiększysz ciśnienie w, w gałkach ocznych, <laughs> ale nie tam.
Tak. W głowie. Mm, <laughs> no, przy hamowaniu, wiesz, jak w kreskówkach.
No więc właśnie, no. Także tak, jak najbardziej.
No. Dobra, co tam masz dalej?
Wiesz co, ja chyba już mam ostatnią rzecz, to jest adaptacyjne zawieszenie.
O!
Rzecz wcale nie niezbędna, ale po raz kolejny, wiesz, się powtórzę, mam, masz, w sensie nie mam, ale jedziesz samochodem, który to ma i jest to fajnie zrobione, bo są czasami to te systemy zrobione tak dla piców, wiesz.
Mhm. Mhm.
Troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj. Właściwie nie ma żadnej różnicy w jednym, w każdym z trzech trybów, przepraszam.
No nie, tam, ty, tam tylko ci coś, kolorki zmienia się na ekranie.
Tak. Ale jeżeli jest to, jest to rzeczywiście taki setup yy, dobrze przemyślany, no to to czuć. Na przykład w Typerze moim byłem, w trybie tym, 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 nie pamiętam jak on się nazywał, więc powiem komfort, tak?
Mhm. Okej.
No to nie wiem, czy to był komfort, ale dało się jeździć. W trybie sportowym rzeczywiście było to naprawdę zajebiście wyśrubowane i ten samochód ze sztywnego robił się niemalże betonowo twardy, jak na samochód, bądź to bądź, bądź cywilny, bądź to bądź cywilny, no wiesz co chodzi, ale na pewno jeździłeś chyba takim samochodem.
Jakby Viagrę wpierdzielił, no. Mhm. Mówisz o Viagrze, że wiem o co chodzi, czy nie? Bo nie rozumiem, ty do mnie pijesz?
Ty nie, Robert, ja jestem przekonany, że ty nie bierzesz takich rzeczy, bo ty nie musisz.
Ale ja mam do nosa.
Ty się budzisz ze wzwodem, ze wzwodem, kładziesz ze wzwodem, teraz...
Pomówienia. Pomówienia.
Nie, chyba teraz nie.
Nie, teraz nie.
Tylko takie spodnie.
Tak jest pan.
Przepraszam. Nie, wiesz o co chodzi. No, nie wątpię w twoją męskość, Robert. Natomiast jeśli...
Kochany. Lecimy.
Trochę mi za to zasmarował, żebym, wiesz, to powiedział.
No, powiadam.
W każdym razie to jest fajna rzecz i jeżeli to jest dob- dobrze pomyślane, to to fajnie działa.
Znaczy, wiesz co, powiem Ci tak.
Te, te zawieszenia.
Dla mnie zawieszenie, ja mam w Allroadzie takie mm, zawieszenie.
Ty też masz chyba coś takiego tam w tym Allroadzie, czy nie?
Tak, i to jest właśnie piękne, bo ostatnio y, nawigacja pokazała mi, że jest skrót, nie? No i był skrót, tylko droga wyglądała jakby, wiesz, właśnie Putin ją tą bombą kasetową tam przyrzucił. No to zrobiłem sobie, tak, więc zrobiłem sobie lewar do góry, podniosło mi się tam o, nie wiem, pięć sześć centymetrów i pym, pym, pym sobie przejechałem wolniutko, opuściłem się dalej.
Czyli jak większość dróg w Polsce. Zajebiście. Nie, to, to w ogóle masz jeszcze, jeszcze masz lifta, to w ogóle, znaczy lifta, w sensie liftowane zawieszenie, w ogóle inna rozmowa, nie?
Tak, to jest, to jeszcze, więc powiem Ci, tak, fajna sprawa i rzeczywiście teraz bym sobie coś takiego szukał, gdybym szukał następnego samochodu, bo jest bardzo praktyczne, właśnie też podnoszenie, nie?
Wiesz, hejtu z mojej strony nie uświadczysz, bo znasz mnie na tyle, ale znam z mojej byłej, byłej pracy właśnie w Audi sytuację, kiedy te miechy pneumatyczne klękały i te samochody też przyklękiwały, jakby chciały się komuś przed kimś, nie wiem, rozpłaszczyć, oświadczyć, nie wiem, i przyjeżdżały takie kurcze, wiesz, kriple takie, nie?
No. Pierdolił się. Tak. To... Że przed, tak. Tak na komunie. E? Mhm.
Do, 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 do nas na lawecie, nie?
Wiem, no ale wiesz, no, no niestety każde urządzenie, które masz zamontowane, się może zepsuć, wie, to wiesz.
Tak, więc to, tak jak mówisz, co, sprężyna też może pęknąć w końcu.
To oczywiście to tam...
I zdarzało się to, więc co?
Natomiast jest to fajne. Co do adaptacyjnego zawieszenia wspomnę Ci tylko jedną rzecz. Yy, Moja hybryda B M W nie miała go. Yy, Celowo, mimo że było, nie chciałem.
A wiem, pamiętam, że nie chciałeś tego.
To było po raz pierwszy, kiedy bym nie chciał, wiesz, jakiegoś ekstrasu, dlatego że jeździłem wersją z tymi adaptacyjnymi wcześniej i strasznie tłukła.
Mhm. Uuu.
Przy takich malutkich nierównościach słyszałeś takie puk, puk, puk. Wiesz, ciężko to tak jakby czasem łączniki stabilizatora są wywalone. Taki denerwujący stuk, który może nie jest głośny, ale jest.
A wiesz co? Teraz jak tak mówisz, właśnie niektóre te nowoczesne feature'y w samochodach, okazuje się, że są naprawdę dobrym bólem w dupsku, jak rzeczywiście je weźmiesz.
Mhm.
Na przykład te B M-ki większe, siódemki bodaj, mają te tak zwane aktywne elektroniczne stabilizatory.
Mm.
I ja już nie raz, nie dwa słyszałem, to też bym prosił o feedback ze strony szanownych oglądaczy, bo ja to znam, powiedzmy, ze strony kolegów z serwisu, którzy dyplomatycznie troszeczkę powiedzieli, wiesz, ten samochód nie jeździ tak jak trójka. A klient też troszeczkę, podejrzewam, też przewrażliwiony, powiedział, że samochód chciał mnie zabić.
O.
Prawda pewnie leży gdzieś po środku.
Mhm.
Natomiast yy, rzeczywiście okazuje się, że coś, co kupujesz, to ma być zajebistą zmianą na plus. Okazuje się, że wysztucznia ci, nie wiem, czy jest w ogóle takie <laughs> słowo, zachowanie tej fury, kłóci się ze wszystkim, co ty wiesz o prowadzeniu, kłóci się z tobą, z twoją starą, z, z fizyką, z tym gościem obok, co jedzie i po prostu zaczyna się jeździć koszmarnie źle.
Z fizyką. Mhm.
Też zależy, na kogo to trafi. Ktoś powie, no jest dziwnie, przyzwyczaję się. Jest ktoś, kto powie, jest dziwnie, nie przyzwyczaję się, a jest ktoś, kto po prostu mówi, nie da, nie da rady. Albo że panorama puka.
Mhm. Nie słyszałem o tym.
Bardzo często panorama puka.
A, panoramy tak, panoramy.
Kawał, kurde, szkła wpierdzielony do góry, no to puka. Ale jak fajnie wygląda.
No. No, jest, jak gwiazdy ładnie widać, romantycznie.
Ale weźcie, naprawcie, to już to taki feature.
Mhm, okej, to tak będzie.
To już tak będzie.
Ten typ tak ma. E, no dobra, no to teraz jesteśmy ciekawi waszych opinii, co sądzicie o naszych subiektywnych wyborach, jakie wy byście rzeczy zaznaczyli tak.
Co byście chcieli mieć w samochodzie?
Piszcie w komentarzach, piszcie też, tak jak mówiłem na początku odcinka, jakieś pomysły co do dalszych pogadanek, o czym mamy jakby klepać. No.
Tak jest, poprosimy bardzo.
Szukamy inspiracji, co tutaj dużo gadać. No.
Mamy swoje pomysły, żeby nie było, skończyły nam się pomysły na gadanie.
Coś tam mamy, ale jesteśmy pracującymi ludźmi i mała podpowiedź się przyda.
Mamy, mamy, natomiast... Znaczy teraz się wam wszystkim mega bezczelnie podliżę. Przecież nagrywamy to dla was.
No.
I jeżeli jest coś, nie wiem, lubicie nas, oglądacie nas, miło w ogóle, dużo, w ogóle chciałem powiedzieć, bo to chyba ważne, wa- warto powiedzieć, tyle osób mówi, że ogląda, że sobie robi wręcz, wiesz, siada przed telewizorem i takie fajne rzeczy mówią, wiesz, jak to jest miłe?
Mhm. Ty, a ja ci powiem szczerze, ja, ja ci powiem szczerze, że naprawdę odbiór jest zajebisty.
Naprawdę, ja, ja nie słyszałem, wiesz, ludzie, których nie widziałem od lat, Grzechu, kurde, ale fajnie tam z Robertem ciśniecie, super się ogląda, albo na podcastach was słucham.
Mhm. No.
Mega chciałem podziękować wszystkim, którzy nas oglądają, doceniają, bo to jest taki czynnik motywujący i no, sprawia to mega, mega przyjemność.
No tak.
Mega dziękuję z tego momentu, z tego momentu, z tej pozycji, z tego miejsca, z tego fotela, z tego Roberta.
Ze mnie zejdź. <laughs> No to co?
Dobrze.
Do zobaczyska.
A.
A, nie smyraj mnie palcem. Cześć. <laughs>